Czy znajomość programowania jest konieczna do pracy w I T? Jeżeli teraz siedzisz i zastanawiasz się, chciałabym spróbować, chciałabym zmienić swoją karierę na I T, ale ja przecież nie umiem programować i obawiam się, że programowanie nie jest dla mnie, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Istnieją zawody w tej branży, gdzie wcale programować nie musisz potrafić. Cześć, ja nazywam się Dagmara i prowadzę tutaj kanał, gdzie motywuję i inspiruję inne kobiety do zmiany kariery. Specjalizuję się w analizie danych i pokazuję na tym kanale, jak zmienić swoją pracę właśnie na analityka danych. A w tym filmie pokażę Ci, jakie zawody w I T nie wymagają umiejętności programowania. Jeżeli brzmi to jak coś dla Ciebie, to zasubskrybuj ten kanał, a my ruszamy dalej. I T naprawdę nie wszystko kręci się wokół kodu. Branża oferuje wiele stanowisk, które nie tyle skupiają się na programowaniu, ale na innych aspektach. Znajdziesz tutaj analizę danych, zarządzanie projektami czy pracę z różnymi innymi narzędziami, ale bez umiejętności programowania. Przyjrzyjmy się teraz kilku ścieżkom, które mogą Cię zainteresować, jeżeli chcesz pracować w I T, ale nie chcesz programować. Jedną z najbardziej pożądanych ścieżek na rynku będzie oczywiście ścieżka związana z danymi, czyli analityk danych. Jest to osoba, która potrafi wyciągać z danych wartościowe informacje i dzięki temu pomaga firmom podejmować lepsze decyzje biznesowe. Mówiąc wprost, po prostu będziesz tworzyć takie estetyczne raporty, które pomogą firmie wyprzedzić konkurencję i zdobyć przewagę na rynku. Twoja praca bezpośrednio przy-, przyczynia się do wzrostu firmy, dlatego będzie ona bardzo istotna właśnie na rynku. Potrzebujesz do tej pracy paru narzędzi, na pewno będą to bazy danych i język S Q L, takie podstawowe narzędzie, jakim jest Excel, a także narzędzia do wizualizacji jak Power B I czy Tableau. W opisie zostawiam link do szkolenia, gdzie pokazuję Ci pełną ścieżkę do zmiany kariery jako analityk danych. Jest to moja autorska metoda, którą przeszło już setki kursantów. Jakie przykładowe zadania możesz spotkać w tej pracy? Możesz dostać zapytanie od Twojego szefa, który produkt w firmie sprzedaje się najlepiej i dlaczego. Przygotowujesz wtedy raport najlepiej sprzedających się produktów i tym samym wiemy, jakie produkty warto wyeksponować. Możesz zadać pytanie, który produkt sprzedaje się i mamy z niego największe zyski, gdzie marża jest największa. To również jest zadanie, z którym bardzo łatwo sobie poradzić w tej roli. Analityk danych to jest stanowisko idealne na początek pracy w I T, dlatego że nie potrzebujesz tutaj ani wykształcenia, tylko odpowiednich kompetencji. Zerknij też na poprzednie filmy, gdzie omawiam kwestię wykształcenia właśnie w pracy analityka danych. Kolejnym stanowiskiem w I T, gdzie nie wymaga się kodowania, jest specjalista do analizy biznesowej, czyli analityk biznesowy. Jest to stanowisko na styku biznesu i technologii. Jeżeli jesteś osobą komunikatywną, lubisz rozmawiać z ludźmi, lubisz rozwiązywać problemy i tłumaczyć złożone rzeczy w prosty sposób, to może być to rola dla Ciebie. W tej roli analizujesz potrzeby biznesowe, i przekładasz je na konkretne wymagania dla zespołu. Używasz narzędzi takich jak Jira, Excel oraz musisz znać diagramy procesów takie jak B P M N. To stanowisko idealne dla osób, które lubią komunikować się z zespołem i nie chcą mieć zbyt dużego doświadczenia ze skomplikowanymi narzędziami. I trzecim, ostatnim stanowiskiem, o którym chcę powiedzieć, jest po prostu project manager, czyli osoba, która zarządza pracą zespołu w I T. W tej roli dbasz o to, żeby projekty były realizowane na czas i odpowiadasz za komunikację z klientem. Tworzysz harmonogramy i monitorujesz postępy zespołu. Jest to dobra rola dla osób, które lubią organizować i motywować innych do pracy. A teraz porozmawiajmy o tym, co pewnie interesuje Cię bardzo mocno, czyli zarobki. Będę tutaj mówić o zarobkach analityka danych, ponieważ ja pracuję w tej branży i znam ją od podszew. Na samym początku, jeżeli się przebranżawiasz, możesz liczyć na zarobki około sześciu tysięcy na rękę. Czy jest to dużo? I tak, i nie. Jeżeli zarabiasz teraz trochę więcej, to pomyśl sobie o tym jako o drabinie. Zaczynasz od tej kwoty, ale później możesz iść dalej na kolejne poziomy, takie jak Mid Data Analyst, czyli po prostu już taki pełnoprawny analityk danych, albo Senior Data Analyst. I stawki teraz drastycznie rosną. Jako Senior Data Analyst możesz zarabiać i piętnaście tysięcy na rękę, ale znam osoby, które zarabiają trzydzieści tysięcy na rękę również. Wszystko zależy od tego, w jakiej firmie pracujesz. Czy pracujesz w korporacji, czy pracujesz może w firmie konsultingowej, czy jesteś freelancerem i pracujesz wyłącznie na swój własny rachunek. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy analiza to jest coś dla Ciebie, to w opisie zostawiam link do darmowego szkolenia, jak zostać analitykiem danych w pięciu krokach, gdzie pokazuję swoją autorską ścieżkę nauki do pierwszej pracy w tym obszarze. Zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.